Ja panu zacytuję, co on napisał o panu.
Ja czytałem to.
To ja zacytuję tylko.
Proszę.
Banderyzm był ideologią wyjątkowo zbrodniczą i twoje odwołanie się, Sławku, do argumentów ortodoksyjnie wolnościowych oznacza, że konsekwentnie jesteś też za wolnością głoszenia pochwały komór gazowych, gułagów, czerwonych brygad czy politycznych mordów, takich jak niedawna zbrodnia Antify na Charlie Kirku. Niestety, Sławku, pisze e, Ziemkiewicz, twoja argumentacja jest pokrętna, niejasna i dla przeciętnego wyborcy wynika z tego elaboratu. Byłem przeciwko banderyzmowi, kiedy PiS nie był, ale jak PiS zaczyna być przeciw, to ja będę za. Zdaniem Ziemkiewicza to jest niepoważne i głupie.
Ziemkiewicz mnie oskarżył, że jestem przyjacielem banderyzmu, że wspieram banderyzm, tylko zauważył, stwierdził fakt, że jestem za wolnością słowa, do czego się przyznaję. Zresztą parę lat temu Ziemkiewicz też był jeszcze za wolnością słowa. W tej mojej odpowiedzi zacytowałem jego wypowiedź z dwa tysiące osiemnastego roku, gdzie napisał, że każdy powinien mówić dowolne bzdury. Wolność słowa ponad wszystko. To powiedział Rafał Ziemkiewicz siedem lat temu, a po siedmiu latach jednak już ta wolność słowa nie ponad. Natomiast no, napisałem mu, że wolę być głupim, niepoważnym człowiekiem, jak on to interpretuje, niż się tak zestarzyć jak Ziemkiewicz.
Subskrybuj po więcej.